Siemano. Piszę. Ja coś ostatnio mam, nie trafiam w cel. Nagrywam z taką treścią, że postanowiłem wyłączyć Copilota. Chcę się tym podzielić przemyśleniami po moimi, po moim korzystaniu z tego narzędzia przez jakieś ponad pół roku. Jest to dobre narzędzie, które wiele potrafi, ale moim zdaniem jest problem z celnością tego narzędzia. Podobnie jak Wirion u Ziemiańskiego, gdzie Wirion jest dobrym łucznikiem, ale źle widzi. Tak samo Copilot jest dobrym narzędziem do analizy kodu i podpowiadaniem tego, co może być zaraz obok, ale nie trafia do celu. I moje doświadczenia z Copilotem są takie, że dobrze analizował kod i zdarzało mu się czasem dobrze podpowiedzieć kolejne kawałki kodu. Najczęściej były to takie kawałki kodu krótkie, gdzie miałem funkcję A na górze i funkcję B na dole i funkcja B różniła się parametrem albo jakąś taką drobną rzeczą, to te podpowiedzi Copilota były, powiedzmy, trafne i w cel. Natomiast kiedy pisałem zupełnie nową funkcjonalność, to jego statystyka z innych kawałków kodu częściej mnie denerwowała niż pomagała. I tak jak ostatnio się skupiłem na tym, jak pracuję z Copilotem, to najczęściej było to wciśnięcie guzika Escape, aby anulować podpowiedzi, które mi zasugerował. I zauważyłem, że częściej się wkurzam na to, co on robi, niż jestem zadowolony z tego, co takiego mi podpowiada. To jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz, jest on za szybki. <laughs> W tym sensie, że kiedy otwieram klamerki, kiedy otwierałem klamerki do, do stworzenia metody, tam się pojawiał kod i zamiast skupiać się nad tym, co ja właściwie chcę w tym kodzie umyśli, umieścić, to musimy zastanawiać się, czy ten kod, który tam już jest, czy to jest to, co ja chcę i czy to jest tak, tak jak ja chcę. Czy tylko po prostu jakiś kod pasujący mniej więcej statystyczny do moich potrzeb. Więc tak, mówię, powiedziałem, bardziej przeszkadzało niż pomagało. I tak samo przy modyfikacjach kodu. Kiedy zacząłem, zacząłem pisać jakiś kod, ten e, Copilot podpowiadał bardzo dużo tego kodu. To nie były w przypadku lambd jakieś tam parametry, tylko całkowicie potrafił zmienić funkcję, przypisać na nowo. I dla mnie było też męczące to, że kod, który się pojawiał, Ciężko było mi rozróżnić, co z tego, co z tego, co widzę na ekranie, jest kodem, który już mam, co z tego, co widzę na ekranie, jest podpowiedzią typu IntelliSense, a co z tego, co widzę na ekranie, jest propozycją Copilota. I z tego wszystkiego możemy to zwalić na U X, możemy to zwalić na e, dobrego, ale niecelnego łucznika. Stwierdziłem, że nie chcę płacić tej astronomicznej kwoty dziesięć dolarów miesięcznie za narzędzie, z którego nie korzystam i które bardziej mnie frustruje, niż by mi pomagało. I tak. I to taka, taki właśnie powód, dla którego postanowiłem się rozstać z Copilotem, e, tym GitHub, GitHubowym, natomiast zainstalowałem sobie inne narzędzie Tabnine, które jest darmowe i które potestuję, zobaczymy, czy działa trochę lepiej, czy trochę gorzej. Jest bardziej cebulowa cena, więc z tego skorzystam. Natomiast jeszcze moja taka myśl jest a propos zastąpienia nas przez, przez komputery. Tak jak było przynajmniej w moim przypadku, że te podpowiedzi są ok z statycznego punktu widzenia, natomiast one mniej, rzadziej niż częściej generowały złe podpowiedzi i żeby się wycofać z tego, musiałem najczęściej cały kod wywalić. I teraz moja myśl jest taka, że ciężko, żeby komputery, póki co oczywiście, nas jeszcze zastąpiły, ponieważ osoby korzystające z tego narzędzia będą musiały bardzo konkretnie wyrazić swoją potrzebę, mówiącą, potrzebuję, żebyś zrobił to i to i to i to. Natomiast w przypadku, w którym coś się zmieni, nie wiem, czy nowy kod <clears throat> wygenerowany, czy będzie on uderzał tylko w tą konkretną zmianę, czy cały kod nie zostanie zmieniony. I teraz, jeśli cały kod zostanie zmieniony po, po nowym wygenerowaniu, po, popra- po wprowadzeniu poprawki, to cały kod będzie musiał zostać przetestowany, nie tylko ta jedna konkretna rzecz. I to powoduje ukryte dodatkowe koszta. Taka jakaś taka myśl pochodnia a propos postępowania programistów A I-em. Ja przetestowałem, podsumowując, ja przetestowałem Copilota. Jest ok. Natomiast, o, jeszcze miałem taką jedną myśl, że trochę jest to jak nowa zabawka. Taka, ten Copilot, kiedy mamy jakąś zabawkę i jesteśmy z niej zajarani i działa świetnie i pojawia się nowa zabawka, która jest po prostu unowocześnieniem tego, co było poprzednio.
I jest wielki hype na to. I po kilku dniach, po jakimś czasie okazuje się, że właściwie to, to nie ma tutaj nic nowego. I podobnie z tym Copilotem chyba było, przynajmniej z mojej strony, że wow, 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 świetnie generuje dużo kodu, ułatwia moją pracę. Natomiast ilość zmian, ilość pomocy, którą wprowadziła, jest niższa niż moja frustracja tym narzędziem, więc ja póki co mówię pas dla Copilota. Chętnie usłyszę, jak to wygląda z drugiej strony ekranu, jakie są twoje doświadczenia z Copilotem, czy korzystasz, korzystałeś, nie korzystasz, chcesz, nie chcesz, czemu, tak, nie. No i tyle. Miłego dnia.